Siemanko, ja jestem Tymon. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję oraz pokażę, jak wykonać krok po kroku 5 takich trików, bardziej technik, w których na koniec ukazują się w efektowny sposób wszystkie cztery asy. Zapraszam.
Whenever your heart is broken,
Już na początek pokażę Wam od razu dwie pierwsze techniki, ponieważ zasada do nich jest bardzo podobna. A więc pierwsza wygląda tak.
even when you're out of focus, I will be the light in your life.
A tak wygląda druga technika. Mówimy sobie stop, na przykład tu, bierzemy i cyk.
'Cause I know that you'll do just what you're told. I'll be
Najpierw pierwszy, oczywiście w każdym z tych trików będziemy musieli sobie te asy przygotować i to już od Was zależy, jakie sobie ewentualnie oszukane tasowanie użyjecie. Nie musicie tego robić, ale jeżeli chcecie, żeby nie wyglądało to podejrzanie, to wymyślcie sobie jakieś swoje. Ja na przykład w pierwszym triku użyłem takiego riffle shuffle, ale po prostu część z asami musi pójść na koniec, żeby się nie zmieszały. Taka jedna z podstawowych technik. Oczywiście asy układamy wszystkie 4 i 1 w ten sposób. I później bierzemy sobie double lifta, czyli udajemy, że jedną kartę, a bierzemy tak naprawdę dwie w ten sposób. I bierzemy. Albo ja zrobiłem trochę trudniejszą technikę, ale ona mnie prowadzi akurat idealnie do tego momentu, żeby później rozsunąć łatwo. To jest Stuart Gordon Double Lift. Wygląda tak. To jest trudno, żeby tego nie rozsunąć, więc to wymaga też ćwiczeń. Robię tak i później w tym samym momencie rozdzielam te dwie i tutaj palcem wysuwam w ten sposób. I wtedy odkrywają nam się nagle wszystkie cztery asy. Jeszcze raz. O tak. Tylko że to jest trudne, bo akurat jeżeli karty są tak wydrukowane, że są lekko wygięte, akurat w tę stronę, to jeżeli karta jest pod spodem odwrócona, to jest bardzo ciężko tą ściągnąć, więc można ją sobie lekko też wysunąć. Wtedy będzie łatwiej po prostu ją ściągnąć. Jeżeli by były w jedną stronę, no to to by było po prostu prostsze. O tak. A jeżeli ta jest wygięta i ją blokuje trochę, <laughs> no to to jest trudniejsze, ale chyba jedna z prostszych technik. Tak, ja sobie robię na przykład szukane tasowanie. Można też zrobić, nie wiem, coś w tym stylu. No. No i ja biorę sobie double lifta, cyk, tu mi się trochę rozdzieliło i w ten sposób. Można sobie też ułożyć w takie strzałki, jak ja to zrobiłem. Jest bardzo proste. Teraz drugi. W drugim triku musimy ułożyć sobie już troszkę inaczej te asy.
Rozdzielamy sobie mniej więcej w połowie, chociaż według mnie łatwiej jest, jeżeli ta górna część jest trochę mniejsza. Pierwszego asa odwracamy i chowamy tu do środka, drugiego normalnie, a trzeciego musimy podłożyć pod spód tej części. Czyli tutaj mamy dwa i tutaj dwa, z czego jeden odwrócony. I układamy i podkładamy sobie tutaj mały palec pod te dwie części. I teraz na przykład można zacząć, że się udajemy, że rozdzielamy tak palcem. Właściwie te techniki już były na jednym z moich filmów. Gorąco zapraszam kliknąć gdzieś tutaj. Cyk. Albo tym palcem jak chcemy, ale łatwiej jest chyba środkowym. I później już podnosimy tą część naszą. To jest taka oszukana technika. Robimy tyk. I teraz, to jest już trochę trudniejsze. Tutaj, tak jak wtedy, musimy wysunąć, tak jak było w poprzedniej technice, ale tutaj, trzymając w ten sposób, trzy palce na górze, kciuk na dole, mały palec jest wolny. Serdeczny musimy przetransportować tutaj, przyłożyć w ten sposób. I teraz musicie to długo ćwiczyć. Trzeba tutaj wysunąć tym palcem i później obrócić. No tak powoli to jest to trudniej pokazać, ale jeżeli zrobicie to szybkim ruchem, to powinno wyjść coś takiego. Już wam mówię dokładniej. Trzymamy. Najlepiej jakby te były trochę bardziej z brzegu, aniżeli tu gdzieś. I tak. Wysuwamy. Nie wiem, czy to widać. O, widać. Dobra, teraz widzę, że widać. O, jeszcze raz. Tak. I robimy obrót. Ciężko jest to wytłumaczyć dokładnie, no ale
Papryka, papryka.
jeżeli się przyjrzycie, poćwiczycie, to coś takiego powinno wam wyjść. Więc jeszcze raz tak. Jeden na dole, jeden na górze. Podkładamy palec, robimy cyk. Przydzielamy tam, gdzie mieliśmy oddzielone małym palcem. Tu wysuwamy w ten sposób, a tu tak jak wtedy. To się też w sumie dość fajnie układa. Możecie sobie zacząć ten trik, chociaż właściwie niezbyt polecam, bo to jednak widać. Już po prostu tak zwyczajnie przekładając sobie te karty, cyk, i później dopiero wykonujecie. A jak to zrobić, żeby dojść do naszego układu? Mając wszystkie cztery asy na górze, zdzielamy sobie, jednego obracamy, tylko szybko, żeby to też nie było widać, przykryć, drugiego kładziemy i tutaj już podkładamy sobie palec, trzeciego tu. Jak składamy, to chwytamy już po prostu w tą górną kubkę. I później już reszta idzie tak samo. Prawda? Cyk. To jest też fajna technika, ale wymaga oczywiście ćwiczeń, jak wszystko.
Przyznam nieskromnie, że trik, który zaraz zobaczycie, jest mojego autorstwa. No chyba że ktoś taki już wymyślił, nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że nie. Okej. Zawsze można sobie trochę tasnąć na początek i uwaga, cyk, cyk, cyk. To jest taki szybki efekt, ale zadziwiający, mam nadzieję. 4 asy. Ja wykonując to położyłem sobie wszystkie 4 na górę, ale takie już bezpośrednie przygotowanie to jest 2 na górze, 2 na dole. W ten sposób. I cała technika polega na tym. Pewnie znacie taką technikę wybierania dwóch kart z góry i z dołu. Pokażę Wam teraz slow motion. Po prostu ściągamy kartę z góry i kartę z dołu. <laughs> Tak powoli to się nie da ściągnąć idealnie dwóch, ale o. I łapiemy w drugą rękę. I teraz już mamy dwa asy. A teraz znowu to robimy, ale rzucamy talię na stół. Już mi się złapała jakaś karta. I potem odwracamy w ten sposób. Po prostu. Cyk, cyk, cyk. Pokażę Wam, jak to zrobić, żeby był fajniejszy ten trik i lepiej wyglądał jeszcze. Ja sobie na przykład położyłem wszystkie już na górze. Teraz nawet można już teraz potasować w ten sposób, żeby ich nie pomieszać oczywiście. Ja zrobiłem sobie tak, że gadka szmatka i rozłożyłem tak, żeby ich nie było widać. Teraz je widać. <laughs> No i po prostu przełożyłem sobie podczas tasowania dwie na dół. Teraz mam już porówno i znowu sobie potasowałem w ten sposób, żeby puścić te dwie z dołu, przytasować i zostawić dwie na górze. Prawda? Mamy nasze piękne ułożenie. I teraz wykonujemy sobie, to naprawdę można zrobić, o, <laughs> złapała mi się dziesiątka. Naprawdę można zrobić bardzo szybko i wygląda zarąbiście, a jest to łatwe, bo te karty się same Zawsze mi się dziesiątki łapią, ja nie wiem czemu. Czemu akurat dziesiątki? Można to wykonać szybkimi ruchami, cyk, cyk, cyk. Wszystko jest. Jeżeli chcecie mieć jakieś ułożenie, na przykład ja lubię mieć ułożenie, że one są na skos kolorami, to wystarczy ułożyć sobie, że na przykład czerwony mamy na dole i kładziemy tu, to tu musimy ułożyć w ten sam sposób, czerwony na dole i tu. I wtedy jak wykonamy, to ułoży nam się fajną kratkę. Możecie sobie popróbować, jak sobie chcecie, zarąbiście to wygląda. To jest trochę dłuższy triczek, ale nie tak długi. Jest ze mną Leon.
Jestem.
Już zmęczony Leon. Dobra, przytasuję sobie. Super. I teraz tak. Leon, weź talię i wykładaj po kolei karty na jedną kubkę.
Czekaj.
Nie, nie na monitor. Nie.
Dobra, nie nic.
O, nie kichnąłeś. Dobra.
Ile?
No, wykładaj sobie.
Ile chcę?
No tak, właściwie to możesz ile chcesz, ale tak mniej więcej, żeby była połowa, żebyśmy mieli porówno. Dobra. Starczy. Którą kubkę mi dasz?
To.
Tą? Ty chcesz mieć tą, co wyłożyłeś?
Tak.
Proszę. Patrz. Teraz wyłóż od lewej do prawej tak na dwie części wszystkie karty. Od lewej do prawej. A, to w sumie nie ma znaczenia. Tylko powiedziałem, dobra. Dobra, ja już wyłożyłem. Przyspieszymy tutaj Leona. Super. I teraz uwaga. Co się dzieje? Leon wyłożył ile kart chciał, a tu nagle cyk, wszystkie karty na górze to są oczywiście asiorki. Dziękuję.
Ty coś chyba pokręciłeś?
Ten trik akurat się na bardzo prostej technice opiera. Tak jak w poprzednim układamy sobie dwa na dole, dwa na górze. Można sobie jakoś oczywiście potasować, jak chcecie, żeby ułożenie było takie samo. No i czekamy, aż tak wyłoży tak z 15 do 20. Dopiero teraz mówimy mu, że może wyłożyć ile chce, bo tak to jakby wyłożył bardzo mało kart, to by było słabe. Bo ważne, żeby było mniej więcej porówno. Naprawdę nie ma znaczenia, którą talię my dostaniemy. I tak jak rozłożymy na dwie kubki w ten sposób, to na górze zostaną nam asy. Cyk. Dobra. I teraz wszystkie to asy. Powiem wam, jak to działa. Kiedy po prostu mamy dwa na dole, dwa na górze, to jak widz wykłada, to już automatycznie dwa asy znajdują się na dole. No i jak już resztę wyłoży, to już nie ma znaczenia za bardzo. A my też mamy dwa na dole. I teraz wychodzi nam tak samo. I jak rozłożymy, to zawsze dwie ostatnie karty będą na górze. Bardzo prosta zasada, ale myślę, że też nawet fajny triczek. Ten trik akurat też był na tamtym filmie, o którym mówiłem. Oczywiście w karcie to jest cały czas, nie zniknęło, więc możecie sobie wejść. Ale tam nie był wyjaśniany oczywiście. Przykładam sobie troszkę. I tak. Powiedz stop. Na przykład tutaj rozdzielimy sobie tu na dwie części, tu na jedno i teraz uwaga. Tu są asy, jak i również tu i tutaj. Tutaj, tak jak w drugiej technice, musimy sobie przetransportować dwa asy, ale już nie odwrócone, tylko zwyczajnie tak gdzieś do środka talii i tutaj palcem zatrzymujemy. O, i znowu jest ta technika, że stop, rozdzielamy, a tak naprawdę tu kładziemy i automatycznie tu są dwa asy i na górze tej. Rozdzielamy I rozdzielamy jeszcze z tej części. I tak naprawdę to jest jedna wielka iluzja, <laughs> jak to wszystko właściwie, którą na dłuższą metę to jest łatwo się domyślić właściwie, ale tak to jest taki sekundowy efekt wow, że tak przez chwilę naprawdę wygląda to efektownie, a później już można się domyśleć, ale oczywiście asy znajdują się tutaj dwa i tutaj dwa tylko. Ale przez to, że trzymam jeszcze tą talię w tej ręce, a to podnoszę i kładę tu, a te dwie tu, sprawia wrażenie, że te należą do tych. Pokażę Wam jeszcze raz. Przykładamy sobie tutaj. Można dopiero teraz na przykład zacząć ten trik. Tu rozdzielam, tak? Niby. Przykładam tu i tu. Teraz odwracam tą rękę. Biorę tą i tą. Może tak raz tą, raz tą. Tu kładę tu, <laughs> tu kładę razem z tym. I teraz pojedynczo, na przykład w innej kolejności, żeby to też nie, żeby to sprawiało takie wrażenie, że bierzemy z czterech różnych miejsc. Bo jeżeli zrobimy to tak naraz, to tak trochę gorzej to wygląda, już Wam mówię, o co mi chodzi. Że kiedy byśmy zrobili coś takiego, bierzemy to, to, to i bym zrobił tak i tak, no to to już się jest łatwiej domyślić. Ale kiedy robię tak, tak, tak i teraz biorę jedną, drugą i później znowu na przykład w takiej kolejności pojedynczo te karty odsłaniam, to po prostu wygląda to lepiej. Mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się spodobał. Koniecznie zobaczcie też ostatnią relację, bo tam bardzo fajna color change wleciała. Ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się do następnego odcineczka. Cześć! Robimy sobie stop, na przykład tutaj oddzielamy i cyk, <laughs> poleciało.